Jest. Jest kolejny dobry szczupak. Ale idzie pod prąd, ale idzie. Uhuhuhuhu, jaki ciskacz. Poczekam dłużej, zobaczymy, co myślicie o czekaniu dłużej. Albo nie. Albo nie. Jest, ale torpeda. Ale będzie, to będzie konkret. To będzie konkret szczupak. I już strzał. Jest. Witam ponownie nad rzeką Krzną i ponownie z żywcem. Z żywcem na pięknej rzece Krznej, w której jest naprawdę dużo fajnego szczupaka, ale to widzieliście już na poprzednich odcinkach. Także miło, miło z żywcem się będzie łowiło. Dobra, później dołączy do mnie jeszcze kolega Kamil. Mam nadzieję dzisiaj na ponownie fajne brania, fajne przygody z żywcem. Także ja zabieram się za wędkowanie, a was zapraszam do oglądania. Także życzcie mi powodzenia. Mam nadzieję, że przyda się. Także zakładam żywca na hak i lecimy. Do zobaczenia przy rybie, mam nadzieję, jak najszybciej. Dobra, kilka słów o sprzęcie. Dla tych, co nie wiedzą, kołowrotek zawitał nowy, Penn Spin Fisher 7, 7,5 tysiąca. Trochę mało plecionki nawinąłem, albo trzeba będzie podkład, albo trzeba będzie drugą plecionkę całą, bo tu jest ze 150 metrów. Także z deka mało, troszeczkę słabo się wyrzuca, ale to nic. Seafox, ktoś się pytał, 3,90 od 100 do 250 gram wyrzutu. Plecionka porządna, plecionka od Matkata, chyba z 70 kg wytrzymałości. Kotwica, przypon, ciężarek i spławik 25-gramowy. <clears throat> Dobra, tutaj będzie kawałek głębszy, bo tak właśnie siedzę w okularach polaryzacyjnych i nie widzę dna, czyli coś tutaj jest głębiej. No dobra, zakładamy żywce. Żywce mam jeszcze z wczoraj, no bo wczoraj też byłem na rybach i też nagrywałem, ale to już widzieliście pewnie odcinek chwilę wcześniej. Dobra, Lecimy. Żywiec oczywiście za grzbiet, nie inaczej. Pach, pach, pach i leci do wody. Rzucamy i spacerujemy nad rzeką w oczekiwaniu na branie. Jest branko. Jest branie. A, taki szczupak. Taki szczupak. Dzisiaj znowu zaczynam od pustego, niewpiętego brania. No ale cóż, zakładamy drugiego żywca i wyrzucamy po drugiego szczupaka. Drugie branie. Ajajaj. No szkoda. No ale cóż, tak bywa. Nie zawsze się wygrywa. Może ten sam poprawi. Zobaczymy. Znowu branie. Znowu branie. Fajne branie. Chwilę odczekamy. Ciekawe jaki będzie. No chwilę poczekam dłużej. Zobaczymy, co myślicie o czekaniu dłużej. Albo nie. Albo nie. Jest, ale torpeda. Ale będzie, to będzie konkret. To będzie konkret szczupak. O kurde. On będzie większy jak ostatnio. O kurde, ale one obdrapane są strasznie. Patrzcie, jaki szczupal. Ale szczupal, ale szczupal. Ale szczupal. Dobra, dźwigienka. Dźwigienka, bo nie inaczej. Ale szczupal. Jest. Patrzcie, jaki konkret. Ale on znowu jest podrapany w tym samym miejscu, co ten ostatnio. Patrzcie, jaki fajny kaban. Super ryba. Może to ta sama? Będę musiał sprawdzić, czy to nie jest ten sam szczupak, co ostatnio. No ładnie. Trzeba się przygotować. Miarka. Moje kombinerki. Jest i rozwieracz. Bez tego ani rusz. Bez tego ani rusz. A przed chwilą było branie, nie wpięłem. Może nawet to ten sam. Może nie. Zobaczymy. Myślę, że z 75 koło 80 przypuszczam szczupak będzie miał centymetrów. O. Zobaczcie, kotwica jest tylko, tylko, co tylko.
O, już jest odczepiona, dlatego czepiam je za grzbiet. Tutaj jest takie miejsce, w którym bardzo fajnie się bierze szczupaka. Nie ma tutaj zębów. Dobra. Dobra, trzeba go zmierzyć. Ile ma szczupak centymetrów? A. Nie wiem, czy to nie będzie ten sam. Piękny, przepiękna ryba. 70. Tutaj bliżej. O, jest tutaj już na 0. 75,5 centymetra. Piękny szczupak. Piękny, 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 piękny. 7,5. Jest Kamil. A brał dwa razy. Za pierwszym razem, nie wiem, czy to ten sam oczywiście. Albo ten sam, albo nie, ale nie czuję tutaj, żeby miał żywca. Także, o, spokój. Dawaj, kamerę.
Nagrywa się?
Nagrywa się. Ale skubaniec. O ty, ugryźć chcę. O. O. Piękny, przepiękny, pierwszy dzisiaj, drugie branie. Nie wiem, czy to nie ten sam. Myślałem, że to mały, zaciąłem go, ale się nie wpiął. No ten. Nie wiem, czy to nie ten, co ostatnio, bo tutaj ma też takie rany i bardzo podobny wymiar. Bym ci buzi dał, ale boję się, że mnie ugryziesz. Dobra, <laughs> wypuszczamy rybę. Super, gdzie tutaj będzie lepiej?
Tutaj.
Tutaj, tutaj.
Stąd go wypuść. No pewnie.
No, dobra.
Nic mu nie będzie.
Żebym ja się tylko nie wpadłował.
No to musisz uważać już.
No niestety muszę go troszeczkę machnąć.
No niestety.
Rośnij.
Nic mu nie będzie.
Rośnij do setki. Jest! Żółwik, pięknie, pięknie. Czekamy teraz na jeszcze większego. Dzięki, Kamil! Dzięki! No to piękna ryba. Bo jestem bardzo, bardzo ciekawy, czy to nie jest ten sam szczupak, co ostatnio, tylko że to jest odcinek od tamtego miejsca z 100 metrów dalej w dół rzeki. No ale niewykluczone. Niewykluczone, że on zszedł i tutaj zmienił swoje miejsce. Albo o tej porze dnia jest po prostu tutaj. Bardzo podobny. Aż sprawdzę na filmie, czy to nie ten sam. Może kolejny raz weźmie mi następnym razem. Dobra. Wyrzuciliśmy, czekamy. Fajny dołek. Jak były dwa brania z tego dołka, to może jeszcze coś wyjdzie. Zobaczymy.
Mamy branie, kolejne branie. Ale to było bardzo delikatne branie. No zobaczymy, co to będzie za szczupak zaraz. Jest. Jest kolejny dobry szczupak. Ale idzie pod prąd, ale idzie. Ohohoho, jaki ciskacz. Patrzcie, jaki ciskacz. O, skubany. Dobry. O, i poszedł. I poszedł. Ale był ładny. Był bardzo ładny. Bardzo, bardzo, bardzo ładny. Wariat, <laughs> ale super. Świetne, świetne, świetne branie. Szkoda, że nie wyciągnąłem go. Zrobił tak, że go nie wyciągnąłem, ale pięknie. Ale branie, tylko wrzuciłem. I już strzał. I już strzał. Jest. Ten mniejszy będzie od poprzedniego, ale też jest... Nie jest mały. Nie jest mały. O, też jest dobry kaban. Dobra. Dźwigienka. Niestety, ale jest. Kolejna z 70 z plusem. Patrzcie, delikatnie zapięty. Trzeba go teraz odhaczyć. No, super. Rozkręcamy się i to na maksa. I to na maksa, i to na maksa. Z tego wszystkiego agrafka się rozpięła. Piękny. Kolejna 70 z plusem. Na pewno. Tutaj ją zmierzymy. Uff. Ależ dzisiaj mam Eldorado. Ależ dzisiaj mam Eldorado. No ten ma 73 cm. Fajny, długi szczupak. Piękna ryba. Ale trzepnął też normalnie. Przepięknie, przepięknie. Spokój się. Spokój się, bo cię nie wypuszczę. Świetny, długi. Patrzcie, jak przepięknie ubarwiony, zielony. Świetny, świetny szczupal.
Co ja dzisiaj tutaj mam? To normalnie szał. Piękna ryba. Piękna ryba. Wracaj do wody. Ale poszedł dzidę prosto tam, gdzie swojej nory, gdzie wziął. <laughs> Dwa piękne szczupaki, 70 z plusem. Ale ten trzeci, drugie branie, trzecie branie, bo pierwsze nie wpięte, drugi wszedł 75, trzeci był chyba największy. Ten 73. Mistrzostwo! A jeszcze tyle czasu mam do łowienia na żywca. Rzeka pięknych, dużych szczupaków. O, branie. A ja się patrzę, nie wiem gdzie. Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Jest! Jest! Dobry będzie. Dobry będzie szczupak. Kolejna, myślę, 70. Ach, jest. Wyrzucony i się odczepił sam właśnie. No, kolejny szczupak, a patrzyłem się całkowicie gdzie indziej, nawet nie widziałem brania. Także jest kolejny. Dobra, zmierzę cię, kolego, i wypuszczę cię pewnie. Chyba że może by tak sobie dzisiaj wziąć jednego. Ile ma centymetrów? 65 centymetrów. Ładny szczupak. Słuchajcie, wiecie co? Fajny, miły. Nie jest jakiś tam wielki. Znośny. Dzisiaj skończy na patelni. Także raz na jakiś czas taką rybkę można sobie wziąć. Nie za dużą. 70 w górę wypuszczamy, a ten 65 cm, także skończy dzisiaj na patelni. Niestety nie wypuszczę go dzisiaj. <laughs> Także szczupak w torbie, raz na jakiś czas, jak najbardziej trzeba sobie zjeść rybkę. Nie jestem totalnie jakimś tam zawziętym no-killowcem, bo od czasu do czasu wezmę sobie rybkę i tego przede wszystkim nie ukrywam. Jeżeli biorę sobie rybkę, to tak jak teraz widzieliście, złapałem i wziąłem. Dzisiaj złapałem 3 szczupaki, dwie 70 plus, no i ten 65, no i jeden duży spiął się. No ale cóż, nie wszystkie ryby się wyciąga.
Nie wszystkie ryby się również wypuszcza. Także dzisiaj będzie kolacja ze świeżego szczupaka. Jak biorę ryby, to tylko i wyłącznie zjadam na świeżo, zero mrożenia. A więc koniec dzisiejszego materiału z rzeki na żywca. Pięknie, pięknie połapane. 4, 5 brań. Pierwsze oczywiście nie wpięte, później 60, 75, 75. Później duży kaban spiął się na środku rzeki. Mam nadzieję, że to było widać, jaki był fajny. Następnym szczupakiem był 73 i na koniec 65 cm, którego postanowiłem sobie dzisiaj zjeść. No cóż, trzeba się wybrać kolejny raz, może ze spinem, może znowu z żywcem. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, na linki w opisie i do zobaczenia nad wodą następnym razem. Cześć!